Dobra, cześć, siemanko, z tej strony Karol. Szybki poradnik, jak mieć rdzę w Farmingu 22 na maszynach. Tam będzie kilka plików wrzucić. Będzie link podany w komentarzu, w opisie. I wam pokażę, jak ta rdza wygląda. Oczywiście. Dajemy sobie, ja wam pokażę, jak to będzie wyglądało tylko. Wy tam będziecie sobie jeździć czy coś, zużywać maszyny. A ja wam pokażę, jak to wygląda na maszynach oczywiście. Bierzemy sobie latareczkę, żeby wyglądało to bardziej, w sensie, no, żeby było bardziej widoczne. Tutaj, jak zauważycie, na pługu jest rdza, wcześniej jej nie było. Jest fajnie, pięknie, to nie jest zabrudzenie, nic nie ten, bo zabrudzenie by wyglądało inaczej. Zabrudzenie mogę wam pokazać oczywiście, jak to by wyglądało. Zabrudzenie by wyglądało tak. Jest inaczej. Od razu, bo koła są ubrudzone, a ja to ten zrobiłem to modem na F11, więc zapraszam do poradnika, jak to wrzucić do plików gry. Więc tak, mamy ten pliczek, w którym się znajdują pliczki. O te wszystkie. Na razie sobie to zmniejszymy. To tak, tak, na bok damy. Czekajcie, muszę komputer odpalić, ten komputer. Dobra. Wciskamy, otwieramy tam, gdzie mamy farminga zainstalowanego, czyli ja mam na dysku C systemowym, nie tu oczywiście, tylko ja mam tutaj Steam, Steam Apps, Common, Farming 22, Data, Shaders i wrzucamy to ładnie, pięknie. I zamień pliku miejscem docelowym. Pięknie, ładnie. To nie? I to wszystko. Miłego wieczoru życzę.